Cześć, witam Was moi drodzy. Dzisiaj mam dla Was nowość od Peugeota. Nowy dwa tysiące osiem. Ten tutaj model przyjechał dwa dni temu i dzisiaj udało mi się go dostać, więc mam nadzieję, że zrobimy szybki test, ponieważ dopiero co ma założone tablicę do jazdy i chyba jestem pierwszą osobą, która się nią przejechała. Więc zapraszam Was do oglądania i testu nowego Peugeota dwa tysiące osiem. To dwa tysiące osiem wersji A z silnikiem jeden pięć BlueHDI o mocy stu koni i ośmiobiegowej automatycznej skrzyni. Tak na dobrą sprawę to jest siedmiobiegowa i ósemka to jest nadbieg, no ale to już dowiecie się w teście innego Peugeota, który też dla Was mam przyszykowany. Jeśli chodzi o nowego dwa tysiące osiem w porównaniu do poprzednika, to bomba, nie? Ten jest rewolucją, jest też o czternaście centymetrów dłuższy i ma o sześć centymetrów dłuższy rozstaw osi, więc z tyłu na pewno pasażerowie odczują więcej miejsca. No i popatrzcie na ten wygląd, naprawdę nowy design Peugeota, te światła, jeszcze tutaj tak linia w takim kształcie klina. Jak zobaczycie z tej strony, to tutaj o tak schodzi szyba w tę stronę i maska idzie od dołu pod górę, pod kątem, no wygląda super, mega, bardzo mi się to podoba, takie agresywne. No i te światła w technologii właśnie takiej trzy D, y, ciemne, czarne, y, czarne y, obrysówki, tu wszystko fajnie, to ciemne szkło. Tutaj mamy logo Peugeot przez całą długość maski. W tej wersji tutaj, jak widzicie, też jest kamera cofania, jak i czujniki, więc pomaga naprawdę fajnie, jeśli chodzi o prowadzenie. Śmiesznie wygląda to, tak jak widzicie tutaj ten duży, wystający zderzak, no ale taki, taki mamy design. No i co mi szczególnie się podoba, to fajna ta linia te krzywizny tutaj od tylnego błotnika do drzwi i z przodu tak samo. Więc wygląda to naprawdę super. No i cały czarny dach. Ten czerwony kolor bardzo ładnie kontrastuje. No i tutaj mamy światła L E D-owe, jak widzicie tutaj Peugeot L E D Technology. Mamy adaptacyjny tempomat akurat w tej wersji i asystenta pasa ruchu, ten Lane Keep Assist, ale też mamy właśnie taki pomocnik, że jak zjedziecie, jak zjedziecie na linię, to on wam koryguje, więc układ kierowniczy jest bardzo wspomagany taki elektrycznie, ale to powiem wam za chwilę.
Felgi to tutaj mamy siedemnastocalowe. Naprawdę w porównaniu do poprzednika to ten jest piękny. Wygląda rewelacyjnie. Co o tym sądzicie? Tu mam kluczyk. Widzicie, dwa kluczyki nowe. O, i co mogę Wam powiedzieć z takich fajnych y, rzeczy, ponieważ przy pięćset osiem zauważyłem i to Wam powiem przy teście pięćset osiem w kombi, te tutaj kły, jak widzicie, tutaj całe świata, one są w standardzie LEDowe. Więc to nam tutaj będzie zawsze świeciło, to nie będzie jakiś tam plastik, który no niestety w pięćset osiem wersji Allure, czyli tej podstawowej, środkowej, no nie jest y, LEDem. O, zamknął się. Widzicie? Auto nam się zamknęło. Lusterka podświetlane, widzicie na dole lampka. Nie zapraszam Was do wnętrza, więc yy, wnętrze może być już niektórym znane, bo to dwieście osiem. Boczki drzwiowe tak samo, tutaj te listewki bardzo ładnie wyglądają. I też dwieście osiem takie coś ma. Fajny, miękki podłokietnik, to jest tutaj przyjemne. No plastiki tutaj dość twarde, ale fotele wyglądają i trzymają naprawdę fajnie. Brakuje tylko jednej rzeczy, to już nie w, tylko w tym Peugeocie, żeby unieść tutaj pod udami miejsce, żeby można było ten fotel troszeczkę podnieść, nachylić, nie tylko wajchą do góry go podnieść, ale podparcie, podparcie ud, to by się przydało. Dobra, wejdziemy sobie do środka. Solidnie takie trzaśnięcie, jak słyszeliście. No tutaj mamy mały schowek, naprawdę jest mały, na kubeczek jakiś tam mały yy, napój i drobiazgi tutaj pochowacie. Pełna elektryka, jak widzicie, to tak fajnie wszystko, takie imitujące włókno węglowe przez całą deskę, tu za kierownicą, aż do drugich drzwi. Widzicie, wszystko nowe, zafoliowane, wyświetlacz, całe info rozrywki, no i ten nowy wirtualny iCockpit, który jak widzicie, o, tu jest trzy D, czyli też stąd będziecie fajnie wszystko, jak wchodzicie do auta, się zaświeci, będziecie widzieć. To zaraz wam to pokażę, jak wyglądają. I cała grafika podpalenia auta. Widzicie, fajnie to pod kątem tu fajnie wszystko widać. Tu mamy ustawienia indywidualne, minimalistyczny.
Tak jak we wszystkich teraz Peugeotach. No i tutaj ten ekran dotykowy, którym widzicie tymi przyciskami tutaj włączamy klimatyzację, nawigację, teraz jest nie-, niedostępna jeszcze, radio, ustawienia samochodu, Apple, tutaj mamy telefon, Apple CarPlay, wszystko łączycie ten. No i tutaj jedynie co tymi przyciskami fizycznymi włączamy sobie na maksa klimatyzację. No i tyle. Ciągnę kluczyk, schowam i pokażę Wam jeszcze parę rzeczy. No oczywiście mała kierownica. W wersji automatycznej mamy manetki. To sterowaniem yy, iCockpitem. Tutaj radio. Widzicie, tu mamy ten y, asystent pasa ruchu i żeby nie zjeżdżać, y, on właśnie koryguje. Automatyczne światła. No i tutaj ten ekran i fizyczne przyciski, jak widzicie tutaj pod kratkami. I ten taki fajny dotykowy jest, y, jeśli chodzi o grzanie foteli dla kierowcy i pasażera. No to panel przejęty z dwieście osiem, takie widzicie, klikamy tu, tylko tak trochę szkoda, że nie można y, poprzez te przyciski wejść do menu. Zaraz wam pokażę, tylko mam tutaj włączenie na maksa klimy, wyłączenie, cyrkulacja, blokada i w sumie szyba przednia i tylna. Czyli na dobrą sprawę tymi przyciskami mamy panel klimatyzacji. Dwa porty U S B, więc bardzo fajnie. Tutaj zobaczcie, ta półka nam się otwiera w ten sposób. O. Gdzie to tak na dobrą sprawę myślicie, że tutaj, a to trzeba tu kliknąć, tak nam się otwiera. I tu mamy fajną półkę, bo można położyć telefon. W niektórych wersjach tutaj będzie y, ładowarka indukcyjna, tutaj akurat jej nie ma, ale fajnie wyścielone gumą, więc nic nam nie powinno wyjeżdżać. Więc tu zawsze możecie sobie telefon, tu sobie jakieś drobiazgi schować. Tu kolejna półka i gniazdo zapalniczki dwunastowoltowe. No, automatyczna skrzynia. Hamulec yy, postojowy, tutaj mamy tryby jazdy. Uchwyt na kubeczki. Tutaj akurat teraz klucze schowałem. I bardzo malutki, jak widzicie, naprawdę mikroskopijny yy, schowek. Chociaż trochę o, głęboko, bo rękę na dobrą sprawę dotąd można coś wsadzić, więc nie ma takiej tragedii. Ale on nie ma regulacji w górę, jest tylko, widzicie, można go przesunąć do przodu i jest pod takim kątem w dół nachylony. Fotele naprawdę fajnie, jeszcze tutaj taką jakby ekoskórą, obszyty w środku materiałem. No i fajnie, bo ma Isofix z przodu, co jest dużym plusem. I schowek dość głęboki, jak widzicie, chociaż wąski, ale głęboki. Tutaj miejsce na jakieś dokumenty, drobiazgi. Dobra, chodźcie do tyłu.
A teraz zobaczcie sobie z tyłu. A jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Bardzo wielka, wielki otwór do tankowania, ponieważ tutaj mamy też AdBlue. Na drzwiach tutaj nic, nic się nie dzieje, twardy plastik. Podłokietnik jedynie miękki, fajny. No i bardzo malutka, jak widzicie, kieszonka. I rzućcie okiem sobie na kanapę. Kanapa bardzo fajnie wyprofilowana. Mamy dwa izofiksy. Kieszonki w fotelach, dwa U S B. Jak widzicie, miejsca na nogi naprawdę mam sporo. Ja mam metr siedemdziesiąt osiem. Nad głową mnóstwo miejsca. W ogóle jest tutaj naprawdę komfortowo. I tutaj nie mamy, nie mamy podłokietnika. Ale fajną rzeczą, jaką tutaj jest, to tak jak w Peugeotie pięćset osiem dotykowe. Dotyk. Teraz Wam pokażę bagażnik. Bagażnik, jak widzicie, czterysta dwadzieścia trzy litry, więc urósł w porównaniu do poprzednika. Jest naprawdę głęboki, tylko mamy bardzo wysoki próg, plus ten długi zderzak, widzicie, na długość ręki, więc coś włożyć będziecie musieli trochę się nawysilać. Tutaj mamy taką małą półeczkę. No, to nie. No i nie ma żadnych niestety haczyków. Nie ma żadnych haczyków, więc taki minus. Tutaj też taka półka i pod podłogą. No to możecie sobie przenieść do góry i koło zapasowe, więc tą półkę możemy przenieść tutaj, żeby było wyżej. Więc fajny miejski rodzinny crossover. To... Dobra, to teraz przejedziemy się i Wam opowiem trochę o właściwościach jezdnych i jak się tym autem jeździ. O, czekajcie, bo klapa bagażnika się nie domknęła. Więc jakie odczuwam, jakie mam odczucia z jazdy nowym dwa tysiące osiem? Powiem Wam tak, fotele są fajnie, bardzo wygodne, trzymają nam tutaj fajnie y, boczki. Brakuje tylko podparcia y, ud. Gdyby było możliwość podniesienia fotela, byłoby naprawdę super. Zawieszenie, o teraz to jest dużo było progów zwalniających, więc lekko tak podbija, ale jest naprawdę wygodne. Nie jest też za miękkie, nie jest za twarde, więc zawieszenie zestrojone jest troszeczkę dziwnie, ale, ale dobrze się nim jedzie.
Układ kierowniczy bardzo jest, tak powiem Wam, wspomagany. Taki czuć, że jest elektryczny, elektryczne wspomaganie. Czuć, że ta elektronika nam tutaj yy, angażuje i pomaga. Im szybciej jedziemy, tym jest to mniejsze odczucie. A też jest to związane z tym, że właśnie mamy ten adaptacyjny tempomat, mamy tego asystenta pasa ruchu, więc kiedy droga będzie naprawdę ładna, bo to dopiero działa, jeśli widzi oba pasy, no to będziecie czuć, że jest opór na kierownicy. Do tego trzeba się przyzwyczaić, chyba że wyłączycie wszystkie te asystenty, ale nie wiem, czy to aż tak zmieni charakterystykę nam jazdy. Ogólnie no, pozycję musicie przyjąć dość, dość dobra, jest wysoka pozycja, jeśli chodzi o za kierownicą, ale jeśli po, usiądziecie się wysoko, kierownicę musicie opuścić nisko, żeby widzieć te zegary. No tak już właśnie Peugeot zrobił. Jeśli podniesiecie kierownicę na maksa, nie będziecie nic widzieć. O, teraz mi system pokazuje, że widzi ładnie drogę i o, samemu skręca, samemu koryguje tor ruchu. Ja mam ręce tutaj. O, i jest informacja chwyć kierownicę, więc fajnie, fajnie to działa. Mamy tutaj właśnie odczyt znaków, czyli czyta nam znaki drogowe, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie wyposażony ten samochód jest. Na pewno do jazdy takiej codziennej wystarczy Wam ten stukonny silnik, czy to diesel, czy benzyna, i taki Wam polecam. sto trzydzieści koni to już będzie większa frajda, ale zamiast automatu wziąłbym manual. Sześciobiegowy manual dużo lepiej wykorzysta potencjał samochodu. Tak to wyciszenie kabiny, powiem Wam, że słychać delikatnie silnik. Na razie jeszcze jest zimny, więc start-stop nam się nie włączył, ale jest na plus, naprawdę. No słychać diesla, słychać akurat silnik, ale nie jest tutaj przesadnie, przesadnie głośno, więc przyjemnie będzie tutaj. No, jeśli chodzi o jazdę, to naprawdę będzie wygodny ten Peugeot, powiem wam szczerze, że naprawdę wygodny samochód. No, przyspieszenie może być, demon prędkości to nie będzie nigdy. To nie są auta do jakiejś szaleńczej, szybkiej jazdy. Jeśli chodzi o widoczność, no to lusterka są duże, fajnie wszystko widać. Z przodu powiem Wam, że widać maskę, ona jest taka fajna, napompowana, duża i widzicie, to macie ten, ale przez to, że siedzimy wysoko, widoczność naprawdę jest fajna. Ten słupek nam tak nie, nie, nie ogranicza, jeśli chodzi o słupeka, ponieważ też między lusterkiem jest mała szczelina i też będzie co widać. Do tyłu, no zapomnijcie, jeśli chcecie zobaczyć coś tutaj, mm, słupki C są ogromne, przeolbrzymie, szyba Jest wysoko, więc z tyłu to kiepsko, więc dobrze, że tutaj mamy kamerę i czujniki parkowania, więc fajnie nam to wszystko mm, ułatwi, jeśli chodzi o manewrowanie na ciasnych parkingach, zwłaszcza na ciasnych parkingach, czy tam wjazd w jakieś miejsce. Co mogę Wam powiedzieć? No polecam Wam, jeśli jest już dostępny u Waszego dealera w mieście Peugeot dwa tysiące osiem, żebyście się nim przejechali, sprawdzili, jak to autko chodzi. Miłe wrażenia, materiały przyjemne, powiem Wam szczerze. Fajny, fajny samochód. W porównaniu do poprzednika, to jeśli chodzi o wygląd, to jest przeskok wow. Design świetny. Wyposażenie też jest naprawdę na wysokim poziomie. Też wszystko uzależnione jest od wersji, ponieważ ta najbiedniejsza to na przykład w Peugeotie dwieście osiem nie mamy cyfrowych zegarów. Nie wiem jak tutaj, ponieważ to jest jedyny na razie dostępny u tego dealera model, więc tylko tyle Wam mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was, zachęcam i zapraszam do oglądania. Subskrybujcie mój kanał i czekajcie na kolejne filmy i nowości. Miłego dnia, cześć!